Tak wygląda normalne zaproszenie. Przychodzi na ładnym papierze, jest podpis. Szanowny panie Krzysztofie, kandydacie na prezydenta, zapraszamy tego i tego dnia, będzie nam bardzo miło. To jest zaproszenie. Mailem może przyjść zaproszenie, es em esem może przyjść nawet zaproszenie, ktoś może zadzwonić z zaproszeniem. To nie jest tak ładna forma jak ta z telewizji Republika, ale da się też zaprosić es em esem, mailem, telefonicznie. Nikt nikogo tam nie zaprosił, my po prostu tam przyszliśmy. O jakim zaproszeniu pan w ogóle mówi? Pana event został przejęty. Pana scena została odbita. Oczywiście tu największe brawa należą się Szymonowi Hołowni, bez którego to przejęcie by się nie wydarzyło. To on dał sygnał, on wpadł na ten pomysł, on pierwszy powiedział, jadę tam.
Jeżeli się wszyscy wybieramy, zróbmy swobodną wypowiedź i wszyscy solidarnie na tamtą debatę jedźmy.
I brawa dla Szymona Hołowni. Hołownia się do pana wbił, ja się wbiłem, inni też się wbili. Ale niech pan nie opowiada bredni, że pan kogokolwiek tam zapraszał. Pan skapitulował. Mam zaproszenie na debatę na dzisiaj w telewizji Republika. I mam tu rozpisane, co się będzie działo, jakie wejście, e, dokładnie, komu mam podać dane osób ze swojego sztabu, gdzie mogę się poruszać. Mam tu nawet przepisy RODO podane. Wiem dokładnie, na czym ta debata będzie się poleg- będzie, będzie polegać. Tu wszystko jest rozpisane. A pan będzie mówił, że pan kogoś zaprosił. Jeśli każdy wie o debacie, jeśli każdy zna wcześniej zasady, jeśli każdy może się do debaty przygotować merytorycznie i logistycznie, to wtedy można mówić o równości szans.